Ostatnio wrzuciłem na swój kanał film, w którym porównałem dla Was dwa duże motocykle adventure i z uwagi, że film został całkiem dobrze przyjęty, dzisiaj postanowiłem przygotować film, w którym porównam dwa nieco mniejsze adventure'y. Cześć, ja jestem Maciek, a dzisiaj na kanale Testy Motocyklowe mam dla Was porównanie dwóch motocykli, którymi ostatnio jeździłem. Jest to tegoroczna nowość Aprilia Tuareg 660 i niekwestionowany hit sprzedaży już od kilku lat, najlepiej sprzedający się motocykl w tym segmencie, czyli Yamaha Tenere 700. Oba sprzęty są do siebie bardzo podobne, one świetnie łączą możliwości turystyczne z taką dzielnością terenową. Istnieją jednak między nimi różnice, które sprawiają, że każdy z nich może spodobać się nieco innej grupie odbiorców i w zależności od oczekiwań, to czasem Aprilia, a czasem Yamaha może okazać się lepsza. Podobnie jak w poprzednim filmie z tej serii, ja nie powiem Wam na koniec tego filmu, który z tych motocykli jest lepszy, lecz raczej postaram się Wam wskazać różnice między tymi motocyklami, abyście to Wy mogli w łatwy sposób później zdecydować, który motocykl lepiej pasuje do Was. Mamy tutaj dwa naprawdę bardzo zbliżone do siebie silniki, nieco większa pojemność w Tenerze, nieco większa moc w Tuaregu. W Aprilii mamy bowiem 80 koni i 70 Nm kontra 75 koni i 68 Nm, którymi dysponuje Yamaha. Oba silniki to dwa cylindry w rzędzie, całkiem sporo mocy i momentu już od samego dołu. Zawsze dysponują całkiem sporym zapasem mocy pod manetką. Efekt jest taki, że one całkiem fajnie właśnie sprawdzają się w terenie. Żaden jakiś niespodziewany podjazd czy potrzeba wyjechania z głębokiej kolejny nie będą stanowiły kłopotu. W jeździe po asfalcie one także będą całkiem fajne i nie będzie nam brakować mocy i momentu z dołu. Oba będą fajnie, żwawo przyspieszać spod świateł, natomiast to, co zarówno w Tenerze, jak i w Tuaregu nie będzie mocną stroną, to taka szybsza jazda autostradowa, bo powyżej 130, no 140 na godzinę, dynamika w obu sprzętach pozostawia już dużo do życzenia i widać, że te silniki nie zostały do takiej jazdy stworzone, ponieważ czuć, że motocykl zwyczajnie podczas takiej szybkiej jazdy autostradowej jakby się męczył. Pod względem kultury pracy, dynamiki czy reakcji na gaz, ciężko jest tutaj wskazać jakiegoś faworyta, bo te silniki w zasadzie są niemalże takie same. Różnice natomiast pojawiają się moim zdaniem w zawieszeniu.
Oba oferują nam co prawda duży skok, sprawdzają się dobrze w terenie, na jakichś wybojach, na kiepskim jakościowo asfalcie. Oba posiadają manualną regulację tego zawieszenia. Różnice pojawiają się w użytkowaniu i takich wrażeniach z jazdy. Aprilia okazuje się bowiem nieco bardziej komfortowa. Na takich koleinach, na jakimś dziurawym, połatanym asfalcie motocykl prowadzi się nieco pewniej i nieco bardziej komfortowo. Ten początkowy, niewielki zakres pracy zawieszenia wydaje się taki bardziej miękki i niemalże niewyczuwalny dla użytkownika. Zawieszenie Yamahy ma nieco, moim zdaniem, więcej wspólnego z takimi lżejszymi motocyklami enduro. Wybieranie dużych nierówności, amortyzacja wyskoków czy szybkość działania podczas szybkiej jazdy w terenie to coś, co zdecydowanie lepiej wychodzi w zawieszeniu Yamahy. Sprawia ono wrażenie takiego bardziej solidnego. Nie mamy tutaj w żadnym momencie takiego wrażenia, że zawieszenie jakby dobija do końca, co powoduje często taką utratę stabilności podczas dynamicznej jazdy. I to właśnie różnice między tymi dwoma zawieszeniami, one powodują, że Yamaha jest takim motocyklem przeznaczonym dla bardziej doświadczonych jakby motocyklistów, doświadczonych w jeździe terenowej, natomiast Aprilia okaże się dużo lepszym motocyklem, dużo takim bardziej komfortowym podczas takiego codziennego użytkowania. I to właśnie te pierwsze różnice między tymi zawieszeniami, one nieco ukierunkowują nam już te motocykle, bo Aprilia okazuje się w tej kwestii, w kwestii zawieszenia właśnie takim bardziej komfortowym motocyklem, takim lepszym do jazdy na co dzień, bardziej uniwersalnym. Natomiast Yamaha powinna bardziej trafiać do motocyklistów, którzy mają nieco doświadczenia offroadowego i chcieliby nieco ambitniej wykorzystywać swój motocykl podczas jazdy w terenie. I tą moją tezę o zastosowaniu tych motocykli potwierdza jakby także elektronika, która w Aprilii jest dużo bardziej rozbudowana. Mamy tutaj kontrolę trakcji i możemy ustawić sobie tryby jazdy, które zmieniają zarówno reakcję na manetkę gazu, jak i działanie systemów bezpieczeństwa. Możemy wybrać tryb najlepszy do aktualnych potrzeb. Wiemy, że ta elektronika gdzieś tam czuwa nad nami, aby uślizg tylnego koła czy jego zblokowanie nie było na tyle duże, aby mogło dojść do jakiegoś upadku. Te wszystkie systemy możemy także oczywiście całkowicie wyłączyć i mieć tym samym nad motocyklem pełną kontrolę nad tym, co się z nim dzieje. Tak samo jak jest właśnie w Tenerze 700, która nie ma tak zaawansowanej elektroniki. Tutaj mamy jedynie możliwość wyłączenia ABS-u, nie znajdziemy tutaj kontroli trakcji czy trybów jazdy. Jedynie w nowej wersji World Ride, która pojawiła się w tym sezonie, dostajemy elektronikę zbliżoną do tego, co oferuje nam Aprilia. Ten brak elektroniki, brak skomplikowania i prostota motocykla może być zaletą dla bardziej doświadczonych motocyklistów, którzy będą używać motocykl częściej w terenie. Rozwiązanie Aprilii wydaje się jednak dużo bardziej uniwersalne i trafiające takie do szerszej grupy motocyklistów. Jeśli chodzi o cenę, tutaj także nie mamy takiego jednoznacznego zwycięzcy, bo tańsza jest oczywiście Yamaha, jej cena w salonie na ten rok to 50 tysięcy złotych. Za Aprilię w podstawie przyjdzie nam zapłacić około 55 tysięcy. Trzeba natomiast zauważyć, że Aprilia już w podstawie wyposażona jest w cały zestaw systemów elektronicznych, jest motocyklem bardziej nowoczesnym, uniwersalnym Gdybyśmy to samo chcieli w przypadku Yamahy, od tego sezonu mamy już taką możliwość, bo możemy zdecydować się na tą lepiej wyposażoną wersję, w której dostaniemy kontrolę trakcji, kolorowy wyświetlacz TFT, a dodatkowo także większy zbiornik paliwa i lepsze zawieszenie. W kontekście porównania warto zauważyć, że oba motocykle wychodzą z salonu na tych samych oponach. Są to opony Pirelli STR, takie opony powiedzmy 50 na 50, asfalt i teren, takie całkiem fajnie pasujące do tego typu motocykla, więc jakieś ewentualne różnice w trakcji mogące wynikać właśnie z opon, no tutaj po prostu nie występują. Trzeba przyznać, że motocykle są naprawdę do siebie zbliżone i ciężko mi wskazać drugą dwójkę mniejszych czy większych motocykli adventure, czy ogólnie motocykli turystycznych, które będą aż tak do siebie podobne i będą tak ze sobą rywalizować. Jeśli miałbym wskazać inne, no nieco podobne sprzęty do podobnego zastosowania, myślę, że warta uwagi byłaby na pewno Husqvarna 701 Enduro. Swoją drogą test 701 Enduro już niedługo będziecie mogli zobaczyć na moim kanale, bo ostatnio jeździłem właśnie tym motocyklem. Jest to sprzęt oczywiście dużo bardziej terenowy od dzisiaj testowanych. Ze sprzętów nieco większych, nieco lepiej radzących sobie na asfalcie, chyba nieco gorzej w terenie. Można by wspomnieć choćby o KTM-ie 890, Nordenie 901 czy nowym Ducati Desert X. No, to będą natomiast motocykle bardziej turystyczne, które dadzą nam więcej komfortu, ale chyba nieco mniej zdolności terenowych. To więc nieco inny segment niż Yamaha. Motocykle te kosztują też zauważalnie więcej niż te dwa, które dzisiaj opisuję. Motocykle, o których dzisiaj mówię, to moim zdaniem ciekawy segment, bo one bardzo fajnie łączą właśnie, tak jak mówiłem na początku, zdolności terenowe z takim komfortem codziennego użytkowania. Dają nam także akceptowalny w turystyce komfort i pod tym względem one mi nieco przypominają takie właśnie pierwsze adventure'y, jakie pojawiały się 20 czy 30 lat temu, jak DR Big od Suzuki, R100 GS czy Cagiva Elefant, czyli takie legendarne już dzisiaj motocykle, które wielu starszych motocyklistów wspomina z wielkim sentymentem. I to, co łączyło te sprzęty, to z pewnością taka prostota, nieco nawet toporność tych motocykli, która przekładała się na taką dużą niezawodność i łatwość serwisu. Motocykle te miały z pewnością element takiej, powiedzmy, mechanicznej, takiej nieco pierwotnej motoryzacji, której dziś w nowoczesnych motocyklach ciężko się doszukać. Jednak właśnie motocykle, o których dzisiaj mówię, myślę, że są takim fajnym nawiązaniem do tych historycznych sprzętów i właśnie z tego powodu może wynikać duże zainteresowanie nimi, bo wielu właśnie takiej odrobiny pierwotnej motoryzacji dziś poszukuje. Tak jak mówiłem, motocykle są bardzo podobne do siebie, różnice są niewielkie i będą one wynikać raczej z takiego indywidualnego zapotrzebowania motocyklisty i indywidualnych odczuć. Yamaha będzie bardziej prostym, takim chyba nieco spartańskim sprzętem.
Dla osób, które chyba nieco częściej, nieco bardziej ambitnie będą wykorzystywać ten motocykl w terenie. Aprilia raczej dla mniej doświadczonych terenowo użytkowników, lecz też dla takich, którzy będą go wykorzystywać bardziej turystycznie, czy to w terenie, czy na asfalcie, ale jednak turystycznie. Niezależnie czy to teren, czy asfalt, oba te motocykle poradzą sobie naprawdę dobrze. Jednak Tenera to sprzęt, który, tak jak mówiłem, przypadnie do gustu tym bardziej doświadczonym motocyklistom, takim, którzy mają jakieś doświadczenie offroadowe. Aprilia to natomiast sprzęt dużo bardziej uniwersalny, taki, który lepiej sprawdzi się będąc takim zasadniczym motocyklem do jazdy na co dzień. Jak zawsze na koniec jestem też ciekaw, jak Wam podobają się te motocykle, który bardziej by do Was pasował i który bardziej Wam się podoba, dlatego zachęcam do dyskusji w komentarzach. Tak przy okazji, podczas opowiadania o motocyklach Adventure, od jakiegoś czasu pytacie mnie o kask, w jakim jeżdżę, który można od pewnego czasu zobaczyć na moich filmach. Kask Arai X-Tour. Wymieniłem ostatnio swojego wysłużonego już szczękowego Shoeia Neotecha. Pytacie mnie, jak on się spisuje. Kask na pewno niesamowicie podobał mi się z wyglądu, szczególnie w tej kolorystyce, ponieważ korzystam też z zestawu turystycznego Modeka Panamericana. Kolorystycznie jest mocno zbliżony właśnie do tego kasku. Uznałem więc, że całość będzie wyglądać naprawdę fajnie. To, co budziło moje obawy, to z pewnością brak blendy w tym kasku, no i brak możliwości uniesienia szczęki. No i okazało się, że brak blendy jakby kompletnie mi nie przeszkadza, bo to jakby kwestia przyzwyczajenia. Ja nawet zakładając często swojego Shoeia Neotecha, jakby coraz rzadziej z tej blendy korzystam, bo po prostu jakby odzwyczaiłem się od tego, jeżdżąc w Araju. To, co często wykorzystywałem w Shoeiu, szczególnie podczas jazdy w upalne, w ciepłe dni gdzieś po mieście czy pod miastem z niedużymi szybkościami, to możliwość uniesienia szczęki w czasie jazdy. Jeździłem z podniesioną szczęką, z samą zasuniętą blendą. Tutaj myślałem, że też może być z tym kłopot, natomiast okazuje się, że kask ma na tyle fajną, na tyle wydajną wentylację, no że jazda tutaj z otwartą wentylacją i lekko uchyloną szybą, no daje niemalże taki efekt, jak jazda w Shoeiu z podniesioną szczęką. No i właśnie a propos tej wentylacji, to jest też dość istotne, musicie o tym pamiętać, bo wentylacja w kasku jest wydajna, przez co kask oczywiście jest nieco głośniejszy, chociaż nie jest to jakiś duży hałas. Natomiast jeżdżąc w zimne dni, to nawet nie w takie mocno zimne, dzisiaj mamy około 12 stopni, także jest chłodno, ale uważam, że najlepiej ten kask używa się w temperaturze tak ponad 20 stopni, ponieważ czasami poniżej 20 stopni zdarza się, że w tym kasku jakby za mocno wieje i No wadą tego kasku, no taką wadą i nie wadą, bo wiadomo, jest to kask offroadowy, ta wentylacja powinna być wydajna, natomiast jeśli mam możliwość jej zamknięcia, to chciałbym, żeby ona rzeczywiście się zamknęła skutecznie. Natomiast tutaj wychodzi na to, że mimo zamknięcia wszelkich wentylacji, tutaj zasunięcia tego takiego dolnego spoilera, zapięcia się pod szyję, założenia chustki, no i tak w tym kasku gdzieś tam ciągle przewiewa, mamy jakieś przedmuchy. No a w taką temperaturę jak mamy dzisiaj, wyjechałem z Wrocławia, gdy było 7 stopni, teraz mamy tych stopni 12, wyszło słońce, no w tym kasku jest po prostu trochę za zimno. On naprawdę fajnie sprawdza się, jak zabieram swojego GS-a, czy jakiś taki właśnie motocykl adventure w jakiś taki lekki teren, tam gdzie potrzebuję właśnie dużo tej wentylacji, gdzie jeżdżę z niedużymi szybkościami i wtedy naprawdę kask działa świetnie. Natomiast gdy jadę gdzieś daleko, turystycznie, nie wiem jaka spotka mnie pogoda, nie wiem czy będzie zimno, ciepło, czy będzie padał deszcz, no wtedy mimo wszystko wolę jednak wziąć swojego Shoei Neoteca. No i daszek to jest też coś, co przydaje się, ponieważ on delikatnie uzupełnia nam brak tej blendy. Jeżdżąc w ciągu dnia w mocnym słońcu, no on zwyczajnie często przysłania nam to słońce, bo gdybyśmy nie mieli go, no słońce dawałoby nam po prostu prosto po oczach.